Także dobra, mistrzowie, słuchajcie. 20 godzina, myślę, że zakończymy sobie streamek na spokojnie. To jest dobry stream dzisiaj był, podobał mi się. 2 godziny z groszem. Ten stream się pojawi na YouTubie na pewno. Ja go wrzucę na YouTube'a. I co? I gdzieś tam będą jakieś streamki, nie? Gdzieś tam będą jakieś streamki. Będzie summoning na pewno. Myślę, że po Toa, Toa Normal, Toa Hard w weekend zrobimy sobie summoning, bo odłożyliśmy z Siemaszem jakieś 50 scrolli w sumie. Także dojdzie do tego jeszcze trochę więcej. Także być może coś ciekawego wpadnie. Na tym etapie absolutnie już interesują nas głównie skill-upy i Light and Dark oczywiście. No i Village Well, który kurwa może kiedyś nastąpi na tym koncie. To byłoby coś cudownego naprawdę. Ale głównie nacisk jest tylko i wyłącznie na runy. Reszta jest praktycznie nieistotna. Nie? <clears throat> Także streamy będą oczywiście jakieś, ale no kurwa nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu, nie? Stąd cała inicjatywa, żeby farmić na koncie w dwójkę. I to jest bardzo fajna opcja, bo naprawdę będzie duża możliwość, żeby zrobić z tego konta OP skurwiela, takiego naprawdę OP, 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 nie? Już to nie mówię tu o na poziomie najlepszego polskiego konta, bo chcemy coś więcej. <laughs> Chcemy coś więcej, nie? Jak najlepsze polskie konto. Także spodziewajcie się, kurwa, niezłych roszad i wyników na tym koncie w najbliższych kilku miesiącach. Taki jest plan. Taki jest generalnie plan, nie? Żeby konto progresowało wyraźnie z miesiąca na miesiąc. Ale to zobaczymy. Zobaczymy. Tak, Siemasz będzie cisnął RTA, ale na razie nacisk główny jest oczywiście na SB. To znaczy SB jest najważniejsze. I później tym jakby kolejnym etapem będzie właśnie RTA, ale no to już na pewno tego nie zobaczycie u mnie na streamie. Ewentualnie będę mógł wam pokazywać replaye z tego, jak Siemasz sobie napierdala, a ewentualnie może on by chciał kiedyś zacząć streamować, to mógłby sobie napierdalać RTA. Także taka opcja oczywiście jest jak najbardziej możliwa. I tak, żeby to jakoś wspólnie dzielić, bo ja już po prostu raz, nie mam siły grać na tym koncie hardkorowo, dwa, nie mam czasu grać na tym koncie hardkorowo i taki podział w stosunku do zaufanej osoby jest bardzo, bardzo dobry, bardzo fajny i przede wszystkim z korzyścią dla konta. I myślę, że to będzie fajna opcja. Myślę, że to będzie fajna opcja, nowy poziom w ogóle, wiecie, jeżeli chodzi o grę, nowa zabawa, nowy rodzaj zabawy, tak jakby troszeczkę. Bo to już nawet po kilku dniach czuć, że to jest tak zajebista zabawa, że ja pierdolę. To jest zupełnie coś innego, zupełnie w ogóle, wiecie, zupełnie inny poziom, nie? Konto potrafi napierdalać prawie że non stop, nie? <laughs> Cudowna rzecz, cudowna rzecz. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Informuję Was tylko generalnie o tym, że Że od tego czasu po prostu jest to w taki sposób będzie rozwiązywane. Chociaż w każdej chwili oczywiście wiecie, jeżeli komuś się coś znudzi, czy coś, nie ma żadnego parcia, nie ma ciśnienia na to, żeby jakoś tam, nie wiem, wiecie, no po prostu każdy może w każdej chwili powiedzieć, słuchaj, no sorry, nie mam czasu, to odpuszczam na tydzień, na dwa, na miesiąc, czy w ogóle rezygnuję. Nie ma z tym żadnego problemu, nie? Także spoko. Także tak to będzie mniej więcej wyglądać. SB, czy SB jest takie super ważne w tej chwili? Myślę, że w ogóle ja myślę trochę bardziej, żeby wrócić na YouTube'a bardziej jak na Twitcha, prawdę mówiąc. I tam robić krótkie kwestie związane właśnie z SB i tak dalej, bo samo granie SB na tym poziomie, że tak powiem, wymaga bardzo dosyć dużej aktywności, jeżeli chodzi o kontrolę, co się dzieje i zwłaszcza jeżeli mówimy o tym trudnym SB, nie o tam prostszych SB, bo to nie ma tam większego znaczenia. Ale przy przypadku trudnych SB trzeba tam się w miarę cały czas gdzieś tam logować, sprawdzać, co się dzieje. Jeżeli jest możliwość ataku, to oczywiście atakować. Wiecie, dopasować to sobie w jakiś sposób, żeby to było optymalne. I nie ma czasu streamować w czasie... Ja nie mam czasu siedzieć, kurwa, po południu, żeby streamować do 20, czy od 20 do 24, żeby pokazać ludziom SB. No nie mam na to, kurwa, czasu. A nawet jak mam czas, to nie mam siły i wolę sobie poleżeć, poglądać film albo odpocząć, jak kurwa grać SB, naprawdę. No wyjebane w to, kompletnie, nie? Bo to generuje naprawdę nieciekawe korzyści, znaczy skutki w przyszłości. <laughs> Jeżeli chodzi o pracę i tak dalej. Także to z tego rezygnuję całkowicie. Ale no to sobie obejrzysz. <laughs> To sobie obejrzysz. Ten stream generalnie jest cały, że tak powiem, no copyright, także każdy będzie mógł sobie obejrzeć, każdy posłuchać każdego słowa, co powiedziałem. Będzie to wrzucone na YouTube. Mówię ogólnie się masz, że jest zajebiście grać we dwójkę i nawet te kilka dni, które sobie teraz pograliśmy, to jest zajebisty fun. To jest zajebisty fun, nie? I jeżeli mamy, bo mamy to dopracowane bez większych tak naprawdę jakichś, nie wiem, dopracowań, to kurwa każdy wie, co ma robić. Po prostu to jest zajebiste, nie? No a jak się czasami przegra SB czy coś, to się w ogóle nie przejmuj, bo to, tak jak już mówię, to jest kwestia już kwestia doświadczenia, dopasowania się do konta i tak dalej, to przyjdzie samo. Absolutnie przyjdzie samo. Ale ogólnie to jest fajne, fajnie się gra, fajnie się pyka, tak, nie? Mi się to podoba, bo nie musisz siedzieć całymi dniami, kurwa, farmić i się stresować, wiesz, że coś tam, bo coś przeoczysz. No nie, no, gdzieś tam jest, wiadomo, będzie druga osoba, która będzie sobie gdzieś tam nadzorować i tak jak ktoś się pytał w kwestii komunikacji, na każdym etapie oczywiście mówię, jestem, wchodzę na konto, wychodzę z konta, wchodzę na konto, wychodzę z konta. To jest zajebiście pomocne i w ogóle, wiecie. I fajnie to wszystko gra, fajnie to wszystko gra, nie? I ma fajnie grać, o to głównie chodzi. Także. <laughs> Tym bardziej, że konto jest na poziomie takim, że już jest na poziomie takim, że można iść wyżej. <laughs> To jest konto, z którego można zacząć grać. <laughs> Poważnie, nie? Także i jednocześnie nie rozpierdalać sobie systemu, znaczy nie rozpierdalać sobie dnia, nie? No, dokładnie, każdy ma więcej czasu, a konto dalej leci na 100% systemie. Zajebista, zajebista opcja. Naprawdę świetna opcja, nie? Moje N na to. Słuchaj, każda N zmarnowana na smoka nigdy nie jest energią zmarnowaną. Także, tak, znaczy wykorzystana na smoka nie jest energią zmarnowaną. Także no cóż. Dobra, słuchajcie, mistrzowie. Także dokończ sobie bat tą energię. <laughs> Dzięki wielkie i jak będą streamy, to będą, tak jak dzisiaj wam dałem znać troszeczkę na grupie, także tak będzie się mniej więcej to pojawiać. Ja tam nie będę na żadnych Facebookach pisał ani na Instagramach, bo i tak wszyscy mają to w dupie generalnie. Także kto tam jest z bliskiego towarzystwa na SB, a reszta niech sobie po prostu śledzi kanał na Twitchu. Ci ludzie, którzy są na Messengerze blisko, będą wiedzieć zawsze. Także pozdro, mistrzowie, bawcie się i do zobaczenia na kolejnych streamach. Hejka.
Dobra, zróbmy sobie GW. Kto chce zagrać GW? Mamy wina, także może być for fun. For fun. Dawaj, od 1 do 24. Od 1 do 24. Dobrze. Jak to bijemy? Jak to bijemy? Może to, bo to wy widzę tym gracie wszyscy. I tak wygląda mój szaman. Nie wiem, czy będzie knock, ale powinien być knock. Nie ma resista wysoko, ale jest dosyć tanki. Także ten team jest ok. Mówicie, tak? Pablo. To naucz mnie nim grać. Szao, Pablo. Jaki target? Fajna? To się wydaje najrozsądniejsze. Dobra, Agura? Proponuję wam Mirror. Double Bomber Colin? O, dobrze. Ale Colin nie ma tych. Colin nie ma Willy, także ja bym proponował tutaj Fran. Robimy ryzyk? Robimy ryzyk z tą Colin? Robimy ryzyk z tą Colin? Nie no, to, ale to wtedy nie ma fanu. No wtedy nie ma fanu, ej. No właśnie, dokładnie, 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 kurwa. Gdzie jest ta Colin? Tu. Dobra. No, zgodził się, szał się, przekonaliśmy go, kurwa. No, defense break!
Gotcha, bitch!
No! O! Jest buff. Jest buff, jest fart. To piszę. O, Baju, sorry, ale... Jest buff, jest fart. Jest buff, jest fart. No! O, dobrze, bomby. Hop, raz. Nie, moje bomby zawsze wchodzą. Dwa. O kurwa. O fuck. Dobra. Bum. Ile będzie?
Ile będzie? A, wystarczyło. Dobrze, i co teraz? Trzeci w Martinę. Dobrze. Dobrze. O, a teraz? A dlaczego jestem szybszy? Dlaczego jestem szybszy? O Jezus. Plemnik żyta go auto, nie. Dobra, gnębimy Shinę, nie? Gnębimy Shinę. Zgadza się? Trzeci w Shinę, nie? Jep, jep. Boom. O Jezus, to jest DPS-owa Shina. O Jezus, to jest DPS-owa Shina. No dobra, Shina. O. A na tym się nie ma co uczyć, bo tutaj nic nie robią, nie robi damage'u ten team. Ten team nie robi damage'u, bez sensu. Który numer teraz? Który numer teraz? Który numer teraz? Od 1 do 6. Od 1 do 6. Go. 2. Dobrze. Co tutaj? Tu mamy ten strip i tą cholerną kontrolę ATB, która jest pojebana z pierwszego i z drugiego skilla, nie? Kumun i Vigor Elusia Is. Dobrze. Dobrze. Kumun. Vigor. Kumun, Vigor. Kumun, Vigor, Elusia Is. Dobra, a na dół Jamir i Me Cooper. Dobrze, podoba mi się ten team. Jamir i Me Cooper. Dawno tym nie biłem. I Meseti. Jamir jest na fightach. I Cooper. Dobrze, i Cooper. Tak? Pasuje wam? Dobra, weźmy Leo. Weźmy Leo. Leo soluje to. Dobrze, to weźmy Leo. Tutaj. Dobrze.
Let's watch her die together, shall we?
Nie ma 100. 70 ma równo. Dobra, jaki target first? Jaki target first? Kumun, nie? Defense break Kumun? Kumun. Dobrze. Ciach, ciach, ciach. I chyba sobie stunujemy Vigora, czy leczymy? Może leczymy, co? Na razie. Nie, zaraz poleczymy się drugim skillem. Także ja bym freezował Kumuna, tego Vigora, nie? Sleep Vigora? Dobra. Dobrze, pięknie. I drugi. Kryt? Kurwa, nie ma kryta. Ale i tak się sporo poleczyliśmy. Freeze. Okay. O Jezus, tutaj nie ma hapsa. Fuck. Musimy leczyć. Damage? Oj, oj, no, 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 no. Fuck.
Desp ping-pong. Tak. O, jeszcze nie. Tak. I tak. No kurwa, no. What? Dobra, zróbmy tak. I tak. Czy to już jest win? Czy to jest auto? No też myślę, że nie, bo jeszcze nas Wigor może zajebać. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Stop, stop. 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 Healuj się, gnojku. Healuj. Defense break. Dobrze. Stop. No kurwo ty! Co ja mam ostatnio do tych Violent Proków, kurwa, takiego pecha jebanego? Ja pierdolę. Freeze. Dobrze. Heal block. Jak on się wyprockuje? No. Dobrze. Damage. Heal block. Kurwa. Heal block. Heal block. Dobrze. Pięknie. Sleep. Nie. Damage. Heal block. Ja pierdolę, no. Do zera. Ja pierdolę. Co tu się odpierdala? Co tu się odpierdala? O. Dobra, ugraliśmy to. Świetnie kontruje Violent, nie? Świetnie kontruje Violent. Co bijemy? Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych Nemezisów nigdzie. Nie może być Nemezisów. No może być, bo może być Nemesis Will. Louis profilaktycznie bym obił. Dobrze. Ale Skogul. Zobaczymy, ile jebnę. Zobaczymy, ile jebnę, nie? Zobaczymy, ile. Znaczy ja nie wierzę, że to przeżyje, nie? Ale zobaczymy. Bum, jeb. 88. To całkiem spoko. Chyba nie, bo mój bije 89,5 przy dobrych, chociaż nie, on ponad 90 z Leo chyba bije.
Nie pamiętam teraz. Dobra, kontrolujemy Louis, nie? Niech sobie... Nie Louis, tylko tą... Jean. Nie chcę tego prowoka za często. Ale to i tak go dostaniemy. O, jaki resistance, kurwa, piękny. Zaraz zobaczymy w inne moby ile jebnie, nie? Zaraz zobaczymy, ile w inne moby jebnie. Stun? Nie? Dobrze, ale czekajcie, nie chcemy, nie? Nie chcemy na razie. Bo chcemy bez bańki go pierdolnąć. Dobrze, jest, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, co tu się odjebie. W Louis musimy jebnąć, bo ja mam tam delikatny damage versus wind. Także... Jeb. Pum. 90,5, kurwa. Jest 90 koła, 90 koła Cooper. <laughs> Easy clap. <clears throat> Dobra, to teraz od 13 do 18. 16, dobrze. O! O, tu nie możemy tego kuperować, bo nas ten bolwerk może wyjebać, nie? Siema, bum bum. Mówisz z Arielem? Z Arielem? Dobrze. Dobrze. Spróbujemy, bo ja Ariela 100 milionów lat nie używałem. Siema Davey, witam mistrzu. 100 milionów lat tego teamu nie używałem. Loren, Fran i co? I Garo, tak? I Garo. I to jest taki dosyć free-to-play team, nie? Zobaczymy, czy damy radę. Zobaczymy, czy damy radę. No do Daviego Garo to mój Garo to jest pizda, ale... No i dobrze, no i dobrze. Pablo, co sugerujesz? A to może Kanedziak miał Garo, nie pamiętam już teraz. A faktycznie, może Kanedziak miał Garo takiego przesadzonego, no. Sorry, Kanedziak. Tak, ja bym też Jean kontrolował. Tak, Davey hodowca węglu. Dobra, bufniemy. I później stripniemy, nie? Zestunujemy dziada. Ciach, ciach. <gasps> Niewiele brakowało. Kurwa. Uff, fuck. Piękny, piękny. To było piękne, to było piękne. I sobie Pernę podkontrolujemy. I sobie zatak breakujemy Pernę. Boom. I easy, nie? Easy clap. Fuck. Kontrola. Speed debuff. Oh fuck. Dobra. Kontrola. Dobrze, zróbmy tak. Zróbmy tak. Będziemy mieli turę i tak przed Perną i chcielibyśmy ją mieć na defense breaku. O, ale pięknie.
Kontrola ETB na Chandrę. I zabijamy, nie? I easy clap. Wiesz, jak cudownie wygląda 6 fęgów ze skinem za G1 RTA? Oj, Davey, Davey, ty chamie. Bezczelny człowieku. Dobra, bijemy z Kogula. Bijemy z Kogula. Yep. 81. Okay. Fair enough. Ariel, dobrze, lubimy to. Oj, to był misklik, to był misklik. Nie bufujemy, kiedy nie mamy... Siema Dany, witam mistrzu. Nie bufujemy, jak nie mamy tego, nie? Pewności, że Cooper jest na właściwym... Dobrze, tak? Co tam Dany, jak tam? Pospałeś? Pospałeś, mistrzu? O Boże, ten Odyn jest squishy. Tak zróbmy. Dobrze. Nie wiem, czy ten Cooper jeszcze chyba tury potrzebuje jednej, nie? Słabo, dzisiaj 16 dany stał. Kurwa, ten Cooper ma tyle speeda, że... Okej, dobrze, teraz możemy mu dać turę. Dobrze liczyłem. Trzymaniem się, kurwa. No dobrze. Cooper i robota należy do ciebie teraz. Jep. 77. Dobrze. Easy clap. Zrobimy to w manualu, co by Cooper się nie przestrzelił, nie? Mogę siedzieć przy kompie do jutra. Dobrze, nie będziemy dawać buffa. Poczekamy. Chociaż nie, teraz mu damy, albo nie, nie damy mu. Mogliśmy mu dać, żeby mu przyspieszyć rotację do... Okej, już mamy w sumie. Także easy peasy lemon squeezy. Ona się ruszy jeszcze? Nie, nie ruszy się. 79. Easy win.